To ona w ogóle maluje. Więc może wyjść tutaj pod koniec lekka kraksa. Dużo się płaci za opakowanie. O kurczę. On ma drobinki. Tyle jest kredki w kredce. Ja nie będę tego sprawdzać. Maybelline New York za pięćdziesiąt robi taki efekt, albo nawet za trzy dychy z promocji. To jest chyba najdroższy makijaż w moim życiu. Hejka, mam na imię Gabi i właśnie rozpoczęłam moją przygodę z YouTube'em i mam nadzieję, że zostaniecie tutaj na dłużej. Przejdźmy od razu do sedna. Będę testowała kosmetyki o wartości dwieście dwadzieścia siedem, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt siedem złotych i będzie to najdroższy makijaż w moim całym życiu. To co? Przejdźmy do makijażu. Specjalnie dla Was wyszukiwałam takie mega drogie rzeczy i niektóre z nich będę używała pierwszy raz. Nie wiem jak Wy, ale ja zawsze zaczynam makijaż od brwi i nie znalazłam nic droższego niż kredka z Benefitu. I powiem Wam, że tej kredki używam już bardzo długo i ona jest droga, ale ona się nigdy nie kończy. Ja nie mogę jej do końca zużyć. Teraz w ogóle wzięłam nową do nagrania, bo moja, której używam, jest troszeczkę za ciemna i teraz nałożę tą kredkę, która jest wykręcana. Z drugiej strony ma taką szpatułkę. I ja zaczynam zawsze brwi od malowania od dołu. I ja wiem, że te kredki są troszkę drogie, ale uważam, że one są warte swojej ceny, dlatego że, tak jak Wam mówiłam, one się w ogóle nie wyczerpują i mam je bardzo długo i są mega trwałe. Później tutaj jest taka szczoteczka i ja sobie to rozczesuję. Dodatkowo macie też takie mocne i ładne opakowanie. Chociaż niektóre rzeczy z Benefitu są takie kartonowe, co mi się nie do końca podoba, ale podoba mi się to, że kredki oni mają takie jak różdżki. Dajcie znać, czy Wy też zaczynacie make-up od brwi. Mi ktoś kiedyś pokazał właśnie, żeby zacząć od brwi, bo wtedy widać, co się w ogóle dzieje na tej twarzy. Już macie takie ramę, jak w obrazie. I jak to usłyszałam, to właśnie od tego czasu zaczynam mój make-up od brwi. Brwi już mamy i przejdźmy do żelu. W mojej kolekcji było troszeczkę drogich żeli do brwi, bo dostaję też paczki P R z Sephory i tam są mega drogie te żele, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści złotych, ale najdroższy okazał się ten żel. I powiem Wam też, że szukając rzeczy do tego testu, robiłam tak, żeby nie patrzeć, że coś jest w promocji, no to obniżałam cenę, tylko sprawdzałam, jak to kosztuje normalnie w oryginalnej cenie, żeby nie było, że coś jest w promocji, to nagle nam spadło, tylko po prostu to musiała być rzecz najdroższa. Tak, takie były kryteria. I ten żel akurat jest z kolorem i przyznam Wam, że dawno tego żelu nie używałam, bo używałam zazwyczaj tych bezbarwnych i mam nadzieję, że ten kolor jest dobrany, no bo szukając rzeczy do tego testu, one musiały być najdroższe, ale niekoniecznie mogą być dopasowane kolorystycznie, więc może wyjść tutaj pod koniec lekka kraksa, także proszę się nie śmiać. Powiem Wam ciekawostkę o tym produkcie. Jak kiedyś pracowałam w Sephorze i trochę w Douglasie, to oni wycofali ten produkt, bo była jakaś afera chyba w Wielkiej Brytanii, że ktoś użył tego do rzęs i, i była wtedy afera trochę z tego powodu, Ale ja użyję tego do brwi. W dwa tysiące szesnastym roku nauczył mnie ktoś techniki wyrysowywania brwi korektorem dookoła. I ja dalej tak robię. I użyję do tego korektora od Lancome. Tego korektora nie znam. Jak pracowałam właśnie w Douglasie, no to znałam właśnie markę Lancome, trochę rzeczy testowałam, ale to jest nowość z tego roku. I dostałam od nich taki wielki P R, gdzie były właśnie różne kolory, więc mam nadzieję, że ten kolor jest dobry. Na razie było łatwo, bo kosmetyki, które testowałam, to były kosmetyki, które znałam. Ten będę używała akurat pierwszy raz. I to jest korektor, który jest od razu z serum, czyli on będzie bardziej nawilżający. To nie jest korektor, który jest kryjący, tak, tak mi się wydaje, bo jeszcze nigdy go nie używałam, więc zobaczymy. Ale najgorzej, jak ten korektor po czasie ściemnieje. W ogóle do tego korektora to jeszcze wrócimy, no bo on będzie pod oczy. Ja na razie mam taką technikę po prostu malowania brwi, dlatego używam go do brwi. Faktycznie on jest taki delikatnie kryjący. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale on kosztował około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu złotych. Za tyle kasy można sobie kupić bardzo dużo drogeryjnych korektorów, więc oczekiwania są wysokie. Myślę też, że właśnie w takich bardzo drogich kosmetykach dużo się płaci za opakowanie. W ogóle opakowania są drogie. Jak widzicie, tu ma takie złote, tu ono jest takie mocne, trwałe. To jest chyba albo szkło, albo plastik. I teraz bardzo chętnie przeszłabym do podkładu i znalazłam w mojej kolekcji podkład Charlotte Tilbury, która marka jest teraz mega modna. To jest jedna z takich droższych marek, którą możecie znaleźć w perfumeriach Sephora. Teraz sobie go nałożymy i przy okazji pokażę Wam też moją technikę nakładania podkładu, którą używam, jak na przykład nie znam podkładu, no i też wtedy one mi się lepiej trzymają. Jestem też ciekawa, jaki jest u Was najdroższy kosmetyk, jaki Wy macie w swojej kolekcji. Czy jest coś, co nie wiem, daliście kupę kasy albo tak sobie, nie wiem, odkładaliście, że musicie go sobie mieć i sobie kupiliście coś mega drogiego? Chyba że z drogeryjnych kosmetyków macie coś bardzo drogiego. Jestem ciekawa, piszcie w komentarzu, jaki jest Wasz najdroższy, bo u mnie myślę, że to może być chyba ten podkład. To jest kolor trzy. No, to jest na pewno nie mój kolor. Ja bym pewnie potrzebowała jakiś jeden albo zero pół, ale widzę, że no, się wtopi. W ogóle zdarzyło Wam się kiedyś, że kupiliście coś drogiego, jakiś podkład drogi z polecenia kogoś, daliście za niego kupę kasy, a to tragedia była. Ja kiedyś, jak zbierałam sobie swoje pieniążki, własne moje osobiste i taki droższy chciałam mieć podkład, to kupowałam sobie Max, MAC Cosmetics Studio Fix, coś tam i on, pamiętam, strasznie tak śmierdział benzyną. I to był mój taki podkład pierwszy, jak chciałam właśnie mieć taki droższy kosmetyk, lepszy, to właśnie kupowałam sobie tego Maca. On kiedyś kosztował na promocji dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I to już było drogo. A teraz mamy podkład za trzy stówy. Dwie. Teraz przejdę sobie do bronzera. Ja mam taką twarz, że ona jest sucha i jak nałożę teraz puder, to się mega wysuszę. I w ogóle bronzer to tu będzie biednie. Tu będzie naprawdę biednie. Okazało się, że w mojej kolekcji nie ma żadnego drogiego bronzera, takiego super drogiego i znalazłam ten z Sephory i on kosztował pięćdziesiąt złotych. Patrząc na to, że tu prawie wszystko kosztuje ponad stówę, no to ten wypada dość biednie. I teraz Wam pokażę tipa, to może się czegoś nauczycie, jak sobie poradzić właśnie z takim bardzo ciemnym bronzerem. Odbijam go sobie o dłoń i zaczynam sobie go nakładać tutaj. Ej, dobra, nie jest źle. Dobra, bałam się, że tu będzie bardzo źle. A może dlatego nie jest źle, mam podkład po prostu taki ciemny, żółty. Chyba że jest bardzo źle, tylko po prostu ja jestem tutaj tak bardzo oświetlona, że ja tego nie widzę. I mam tutaj coś nowego. Nigdy tego nie otwierałam. To jest miniaturka. I ta miniaturka jest bardzo droga, strasznie. W ogóle Natasha Denona robi drogie rzeczy. Trochę się boję, bo nigdy tego nie używałam. Zobaczymy, czy warto było szaleć tak. Nieźle. Się bałam, że po prostu plackiem takim polecę. Ja mam zawsze tak, że nakładam najpierw róż, tak troszeczkę go nakładam za dużo, potem nakładam sobie korektor, tak to sobie rozcieram razem, żeby się ładnie wblendowało. Fajny, ładny, podoba mi się. I teraz przechodzę do korektora. Nakładam go sobie pod oczy, bo podkładu pod oczy nie nakładam, bo on może troszeczkę za ciężki. I połączę go sobie z różem. Dzięki temu nie będę miała jakiegoś takiego placka. Przejdę teraz do rozświetlacza, który jest w tej paletce. Ja lubię, jak rozświetlacze są takie bardziej brokatowe, drobinkowe. Już nie lubię takich, jak jest taka tafla, tylko są drobinki brokat, ale zobaczymy, czy on w ogóle będzie ładny. Fajny, w ogóle szkoda, jeszcze nie mieliśmy takiego, wiecie, flopa. Na razie wszystkie kosmetyki są ok. No wiadomo, ten podkład jest troszkę za żółty, ale to jak wina koloru, nie, nie produktu. Dobra, ja wolę troszkę może bardziej kryjące korektory, ale może dlatego, że mam teraz bardzo kryjący podkład, tak mówię, a jakbym potrzebowała takiego lekkiego korektora, to on jest git. Świecę się troszeczkę, więc przejdziemy do pudru. I mam tutaj puder, który kosztował ponad trzy stówy, tylko ja mam miniaturkę tego pudru i specjalnie nie otwierałam go jeszcze, nie testowałam, więc ja też go w ogóle przy Was otworzę i zobaczymy, czy ta miniaturka nie jest jakaś taka strasznie mała. A nie, dobra, nie jest tak, nie jest tak źle. To jest taki puder, który w środku ma podziałkę na cztery pudry. To jest marka Givenchy. Aha, a puszek był w środku. On ma mieć tutaj różne kolory, że tam niweluje różne rzeczy. Zobaczymy. Kurczę, on jest taki drogi, tu nie spadnie mi gdzieś tutaj. Ojejku, aż po prostu mi jest przykro, bo on mi się wysypuje w ogóle, boli po prostu każda złotówka. O kurczę, on ma drobinki. O kurczę, wiecie co, to ten puder, on będzie git dla osób, które mają bardzo suchą skórę. Ktoś, kto potrzebuje dodatkowego rozświetlenia. A ja teraz skończyłam z brokatowym czołem. Ale pod oczy może być okej, ale mi się zaświeca potem. Kurczę, a może to trzeba jakoś wymieszać, bo może mi się ten fioletowy, bo to jest w ogóle jakiś fioletowy i mam wrażenie, że ten fioletowy mi się tutaj gdzieś po prostu za bardzo do tej twarzy przyczepia. Troszeczkę, nie wiem, w błąd wprowadzona zostałam, no bo on nie jest matujący, tylko on ma po prostu brokat. Ja go widzę z daleka i to, to nie jest matujące. Ale to nie jest zły puder. Myślę, że jak ktoś ma suchą skórę, to będzie git. Bardzo mi przykro, bo on był strasznie drogi i tutaj wszędzie leży rozsypany. Żegnaj, koleżko. Znowu wracamy do tego korektora, bo po prostu nie mam innego i on będzie moją bazą pod cienie. Znalazłam u siebie w mojej kolekcji paletkę z Anastazji Beverly Hills Cosmos. Ja mam w ogóle trzy paletki Anastazji, ale jak patrzyłam w internecie, to każda z tych paletek miała inną cenę i ta była najdroższa. I miałam też miniaturki innych drogich palet, ale ciężko mi było przeliczyć te cienie, jak kosztuje, nie wiem, jeden cień, więc uznałam, dobra, to akurat tutaj dam jedną dużą paletkę.
Powiem Wam, że ja mam y, trochę tych paletek z Anastazji, właśnie bo dostawałam w tych paczkach z Sephory i kurczę, czasami nie umiem z nimi pracować. Czasami wychodzą mi troszkę plamy, bo te paletki są troszkę inne niż inne paletki, które mam w mojej kolekcji. Nie wiem troszeczkę, czy ta paletka jest paletką kompletną, którą zrobię cały makijaż. Postaram się użyć jak najwięcej cieni, ale tutaj macie trochę matów, trochę błysków. Spróbujemy. Zrobię takie coś podstawowego, nie będzie to jakiś super odjechany make-up, tylko coś takiego podstawowego, żeby użyć jak najwięcej cieni. Zobaczcie, to jest taki jasny cień i mimo że on jest jasny, to on w porównaniu z innymi jasnymi cieniami z innych marek, on jest dość ciemny, nie? Przechodzimy teraz do błysków i ja lubię sobie błysk nałożyć palcem, bo one się wtedy mocniej błyszczą. Ja bym w ogóle chyba zrobiła Wam swatcha tej paletki, takiego, takie szybkie swatche może. To jest taki swatch trochę brzydki, ale te cienie w ogóle one wyglądają inaczej na dłoni, a inaczej wyglądają w paletce. I nakładam tu sobie palcem. One się wtedy mocniej błyszczą. O, one mają w sobie brokat. I tutaj brokat jest ok. No tej paletce chyba bym dała tutaj najwyższą, najwyższą notę z tych wszystkich rzeczy, które testowałam. I jeszcze do cieni wrócimy, bo mam tutaj kredkę Huda Beauty, która jest malutka i cieniutka. I ta kredka, ona kosztowała jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych, tak mówię z pamięci. Zrobię sobie tą kredką kreskę, taką, zobaczymy, co to wyjdzie, bo bym chciała sobie trochę przyciemnić ten kącik, ale zrobię to na kredce, wtedy będzie bezpieczniej. I ja nie wiem, czy bym przepłacała za kredkę tyle kasy. No wiecie, podkład kupić drogi, puder, ale kredkę, no nie wiem, mam takie, że z kredką, choćby ona nie wiem jak była dobra, to wiem, że to jest tylko kredka i na pewno jakaś tańsza marka może mieć kredkę, co jest bardzo podobna. Jakoś w kredki tak nie wierzę. Znowu wracamy do paletki i tutaj jest taki cień, który jest ciemny z brokatem. Rzadko jest taki cień. Zaraz sobie to sprawdzimy. To jest, nie jest czarny, on jest taki granatowy z drobinkami. Patrzcie na to. To kosztowało osiemdziesiąt złotych. Tyle jest kredki w kredce. Dobra, no czasami są krótsze kredki, ale kurczę, no mam takie, że, że boli, nie? Że, że boli, że ta kredka jest taka droga. Nie ma co, uważam, krytykować tych drogich kosmetyków tylko dlatego, że one są drogie, że wiecie, to jest drogie, to ja będę mówić, a to jest drogie, to jest niedobre. Uważam, że fajnie mieć w swojej kosmetyczce kosmetyki, które nam służą, które są dla nas dobre, którymi z przyjemnością się malujemy. I jeżeli ty się z przyjemnością malujesz tylko drogimi kosmetykami, no to i stać cię na to, to sobie się maluj, ale jeżeli ktoś podchodzi tak praktycznie do makijażu, że no dobra, trochę drogich mogę mieć, ale jak coś jest tanie i dobre, to jest okej, to też jest fajne podejście. I ja mam tak, że właśnie jestem taka pół na pół, że lubię mieć jakiś luksusowy kosmetyk w kosmetyczce, lubię mieć droższy podkład, na przykład czy puder, ale no już cienie czy kredka to już naprawdę może być tańsze. I teraz wrócimy do błyszczącego kącika. Wzięłam sobie mniejszy pędzelek i tu jest taki jasny cień i ja go bym sobie dała w kącik.
I słuchajcie, teraz to będą jajca. Teraz przejdziemy do tuszu, do rzęs. I tusz to mam, mam mocnego zawodnika, nie? Więc sprawdźmy sobie teraz, jak ta maskara się zachowuje, bo tutaj w ogóle producent obiecuje, o kurczę, on obiecuje dwadzieścia cztery volume. Czy oni chcą nam powiedzieć, że ktoś będzie ten tusz nosił dwadzieścia cztery godziny? Ja nie będę tego sprawdzać. Len, o, to jest chyba po francusku, nie? Ale jest X X L długość. No, moje rzęsy to jest jakaś tragedia, mam bardzo słabe rzęsy, więc jak oni mi powiedzieli, że to jest X X L, to ja chcę zobaczyć te X X L. I on chyba kosztował ponad dwie stówy. Wiecie, jaki on jest ciężki? On jest mega, mega ciężki, naprawdę. Aha, taki jest choinka. Jak macie maskary, to weźcie takich, nie obcierajcie, bo później sobie wtłaczacie ten syf zaschnięty. Tylko jak macie taką dupkę wystającą z maskary, to ja zawsze sobie ją tak o lustro, potem te lustro całe brudne, ale właśnie żeby nie wtłaczać tego tam do środka tego syfu, wtedy maskara jest dłużej świeża. No i dobra, czekamy na te X X L, zwłaszcza że ona no, kosztuje trochę. To ma być X X L, dwa razy, to było dwa razy X, raz L, a pewnie ona jeszcze nie jest wodoodporna, nie? Słuchajcie, jak za dwieście złotych, to wam powiem, że Maybelline New York za pięćdziesiąt robi taki efekt, albo nawet za trzy dychy z promocji, więc no wiedziałam, że z maskarą może być tak, tak se. To jest maskara typu, no już otworzyłam, to będę ją używać, ale jak mi się skończy, to ja nie pobiegnę. Nie pobiegnę na pewno po drugie opakowanie. Teraz pytanie, czy tu jest dwa razy X L? No nie, no jest okej, nie? Nie, no myślałam, że będzie gorzej, no, byłam trochę sceptycznie nastawiona, ale no kurczę, za, to jest za dwieście złotych, to tak, tak trochę średnio. Dobra, to przejdziemy do dolnego oka, czyli do dolnych, dolnej części powieki. I teraz to będzie sprawdzian dla tej kredki za osiemdziesiąt złotych, które się dzisiaj mocno oberwało. Czy można ją nałożyć na linię wodną? Na linię wodną, czyli do środka oka. Czyli będziemy teraz sobie dłubać wokół. O matko. Ej, dobra, to jest mega czarne. Ej, dobra, maluję po dolnym oku. Teraz sobie odbijam o, o tamte drugie oko. Się pomalowała, aż, aż po prostu się popłakałam. Powiem wam, że to nie jest takie oczywiste ogólnie, bo nie każda kredka do oczu maluje po dolnej powiece. Ta za osiemdziesiąt złotych maluje. Ciekawa jestem, czy ona jest wodoodporna, nie? Bo jak ona nie jest wodoodporna, to po prostu tragedia będzie, nie? Z tym makijażem. I teraz sprawdzimy znowu tą maskarę, jak ona maluje dolne rzęsy. Czy ona w ogóle maluje? O nie, maluje dolne rzęsy. Mamy teraz duo do ust, lip combo, każdy z innej parafii i one, nie wiem, czy one będą do siebie pasować. Wydaje mi się, że to wszystko razem kosztuje około pięciu stów. Najdroższe usta na świecie i ja nie będę się z nikim całować w tych ustach, bo są drogie. Konturówki M A C. Mam trochę drogich konturówek w mojej kolekcji, ale M A C kosztował sto trzydzieści złotych. Kylie Jenner nie była tak droga, czy Fenty Beauty, jak M A C Cosmetics. Ale konturówki też na długo starczają. Teraz przechodzimy do pomadki. Przysięgam, że ja nie sprawdzałam, jaki on ma kolor. I to jest pomadka od marki Bobbi Brown. I to nie jest ta od Millie Bobby Brown, tylko Bobbi Brown to jest in, inna pani. I jak ona będzie w jakimś takim dziwnym kolorze, to będzie wesoło. I teraz jak ja wam pokażę opakowanie, to już wiecie, dlaczego to kosztuje tyle kasy. Edycja Super Luksus Premium, Premium i teraz sprawdzamy kolor.
O kurde, to jest czerwone. Patrzcie, to wytłoczone ma tutaj, nie? I teraz weź się maluj, jak masz wytłoczone. Aż szkoda, ale trudno. Okej, to jest taka nawilżająca. Ja wam coś powiem. Moją opinię jeszcze zanim y, zużyję tą pomadkę. Takie pomadki tego typu nawilżające, one nie będą trwały, bo po prostu no, one są takie nawilżające, masełkowe, więc no wiadomo, że to jest pomadka, którą się będzie trzeba tam dosztukować w ciągu dnia. Za taką pomadkę nawilżającą no, troszkę byłoby mi szkoda dać tyle kasy. A teraz przechodzimy do błyszczyka, który jest bardzo ładny. Ten błyszczyk to był akurat najdroższy błyszczyk w mojej kolekcji i to jest błyszczyk z tej samej firmy co podkład, czyli to jest Charlotte Tilbury i w ogóle oni mają te kosmetyki bardzo drogie. I to jest błyszczyk w tym odcieniu, który jest bardzo wiralowy, ten Pillow Talk. Nie miałam z tego pomadki, miałam z tego błyszczyk. No kurczę, no tu wiecie, no to, to nie wiem, wyciągam przy koleżankach, no nie wiem, wydaje mi się, że to zrobi większe wrażenie przy koleżankach. Ja nie będę się bezpośrednio malowała z opakowania, bo nie chcę sobie tej czerwonej pomadki wsadzić tam do środka, więc sobie tak z pędzelka zrobię. Zaraz zobaczymy, jak ten miks będzie wyglądał. Nie jest źle. No te usta totalnie nie pasują do tego makijażu. Tak wygląda to lip combo z najdroższych rzeczy, jakie miałam u siebie. Sprawdziłabym jeszcze, jak ten błyszczyk wygląda bez tej, um, bez tej czerwonej szminki. Kurczę, kolor ładny. Ciekawe, czy są bez tego szczypiącego. No sam wygląda lepiej bez tej pomadki. I tak prezentuje się efekt końcowy tego makijażu najdroższymi kosmetykami. Dwie rzeczy, które mnie najbardziej zawiodły, to puder zdecydowanie, dlatego że jest napisane na nim, że jest matujący, a okazał się być drobinkowy, brokatowy, rozświetlający, w ogóle świecący. Dla kogoś spoko, ale to weźcie to napiszcie jakoś inaczej na opakowaniu. Druga rzecz, która mnie zawiodła, trochę zawiodła, trochę nie zawiodła, to jest korektor Lancome, który okazał się być po prostu ok i poprawny i ciężko mi się go nakładało, bo jakoś tak go się mało nabierało i strasznie drogi i mam takie, że kurczę, no tak jesteś taki drogi, taki jesteś zwykły, więc on był taki se. I z dwóch rzeczy, które są drogie i ok, to kredka Benefit, którą naprawdę mam bardzo, bardzo długo i ona się nie chce skończyć, jest bardzo wydajna i ona się trzyma i najczęściej na brwiach właśnie mam kredkę Benefit, też ją dobrze znam, więc jest droga, ale są w zestawach na święta, więc możecie ją kupić taniej. No i paletka z Anastazji, gdzie tak troszkę boję się tych cieni. Nie zawsze mi ten makijaż tymi cieniami wychodzi tak, jakbym chciała, ale z tą paletką akurat sobie poradziłam i uważam, że ta paletka była ok. Te kolory też nie są takie mocno ciemne, także bym dała temu okejkę. Jeżeli zostałeś do końca, zostaw komentarz o treści dolarsowy makijaż.